Gdy myślimy o gołąbkach, od razu widzimy przed oczami liście kapusty napakowane ryżem oraz mięsem mielonym. A przecież farsz można zrobić najróżniejszy i dzisiaj Wam pokażę jeden z moich pomysłów. Zaczynam od ugotowania kapusty, żeby ściągnąć z niej liście. Żeby było łatwiej, po prostu wycinam głąb ze środka. Dzięki temu te liście same będą odchodzić podczas gotowania. Poza tym dobrze jest kupić po prostu taką kapustę, jaką ja mam, taką płaską, która jest idealna na gołąbki. I tak przygotowaną kapustę po prostu wrzucam do garnka z gotującą się wodą. W tym czasie, gdy gotuje się kapusta, ja już zabiorę się za farsz, ale co chwilę będę sobie do niej podchodził i zdejmował te zewnętrzne liście, ponieważ gotują się po prostu po kolei. Farsz postaram się zrobić tak bogaty, żeby czasami nikomu nie zabrakło tamtego mielonego mięsa. Dlatego zaczynam od podsmażenia jednej cebuli posiekanej na oliwie z masełkiem, czyli mojej ulubionej mieszance tłuszczu. A tego masełka tym razem nie będę żałował.
Grzyby smażone na maśle faktycznie są bardzo pyszne, ale jednak uważajmy z ilością.
Dobra, dobra, już zrezygnowałem z mięsa w tym daniu, także i tak będzie zdrowo, prawda? Troszeczkę masełka nie zaszkodzi. Myślę, że ilość masła zniweluje ta ilość pysznych warzyw, grzybów oraz kaszy, która będzie w farszu. I praktycznie już Wam powiedziałem, co znajdzie się w środku. Zaczynam oczywiście od podsmażenia posiekanej cebulki. Hopsa, cebulka ląduje na oleju, a ja szybko zabieram się za starcie warzyw korzeniowych. I wszystko razem przesmażę, żeby zbudować dużo smaku. Dobra, troszeczkę selera, odrobinę marchewki i troszeczkę korzenia pietruszki. Hopsa, wszystko trafia do cebulki i wszystko smażymy. Ale w tym czasie można zająć się krojeniem grzybów, których ma być naprawdę dużo i postaram się je w miarę drobno pokroić, żeby nie było dużych kawałków farszu. Wtedy o wiele łatwiej jest formować te gołąbki, dlatego nawet tak drobno je pokroję i porządnie je wysmażę, żeby pozbyć się jak największej ilości wody z grzybów, tak żeby została ta grzybowa esencja w farszu. Pierwsze liście już są gotowe. Można zobaczyć, że zrobiły się aż takie szkliste, piękne, zielone. Te pierwsze są najładniejsze.
Dobra, to ja wracam do grzybów.
W gołąbkach używamy oczywiście kapusty, a kapusta jest bardzo bogatym źródłem tak zwanych sulforafanów, związków, które mają działanie przeciwnowotworowe. Tak więc warto jak najbardziej wykorzystywać jak najczęściej całą rodzinę krzyżowych, czyli kapustę, kalafior, brukselkę. Tego typu warzywa powinny się pojawiać naprawdę często w naszym menu.
No wiadomo, jak najlepiej jeść kapustę zalaną dużą ilością pysznego śmietanowego sosu, tak jak ja dzisiaj zrobię.
No, no, no.
<laughs> Pierwsza część pokrojonych grzybów ląduje w warzywach i wszystko sobie cały czas będę teraz delikatnie dusił i dorzucał te grzyby, tak jak powiedziałem, żeby porządnie się wysmażyły, żeby odparowała woda i zostało dużo, dużo smaku, ponieważ grzyby zawierają umami, czyli taki naturalny wzmacniacz smaku. Dzięki temu ten farsz będzie naprawdę dobry. Nikomu w tej potrawie nie zabraknie mięsa. Ach, grzyby czuć, że zaczynają się smażyć. Nad patelnią unosi się ten rewelacyjny grzybowy aromat. Wszystko teraz muszę porządnie przyprawić solą oraz świeżo mielonym pieprzem. Żeby odświeżyć całe danie, dorzucę jeszcze świeżego tymianku. O, uwielbiam połączenie właśnie grzybów i tymianku. Och, teraz to pachnie. Widzę, że grzyby naprawdę już się ładnie wysmażyły. Kończę farsz, po prostu wkrawam jeszcze na sam koniec kilka suszonych pomidorów, które też przełamią troszeczkę ten mocny smak grzybów. Są słodko-kwaśne, będą takie odświeżające i też posiadają mnóstwo umami, które wzmocni smak całego dania. Hopsa. Wszystko muszę teraz zasypać kaszą pęczak. Myślę, że dodam około 200 gramów, czyli dwa takie woreczki. Całość przez chwilę mieszam, żeby kasza, zanim zacznie się gotować, delikatnie się podprażyła i połączyła z resztą składników. Podlewam wodą, tak żeby kasza miała się w czym ugotować. Po kilku minutach gotowania pęczak, jak sama nazwa wskazuje, pięknie napęczniał i już jest coraz bardziej widoczny w farszu. Odstawię sobie teraz patelnię, pęczak będzie jeszcze powolutku dochodził, dalej będzie pęczniał i wciągnie po prostu całe płyny, które są na patelni. A ja w tym czasie przygotuję sos.
Sosik zrobię z trzech prostych składników. Masło, a może czterech, dobra, masło, szalotka, kurki oraz śmietana. Czego trzeba więcej, jeżeli ma się kilka naprawdę pysznych składników. Dlatego na maśle zeszklę odrobinę szalotki, która jest taką słodką odmianą cebuli. Od razu przyprawiam odrobiną soli oraz pieprzu. W tym czasie pokroję sobie większe kurki na mniejsze kawałki. Może niektóre po prostu tylko na połowę. Na patelnię dodaję kurki i te pokrojone, i te większe kawałki, które zostawiłem na talerzu. Grzyby dosłownie raz tylko mieszam z tłuszczem oraz z cebulką i zostawiam na patelni, żeby się podsmażyły. Jeżeli chcecie właśnie, żeby grzyby się podsmażyły, to zróbcie w ten sposób i ich nie ruszajcie, nie mieszajcie, bo jak zaczniecie zbyt często nimi ruszać, to po prostu wpuszczą wodę, przestaną się smażyć, a zaczną się dusić. Spójrzcie, tutaj w tej części są takie zgrubienia. Jeżeli małym nożykiem je zgrabnie tak odetniecie, to wtedy jest o wiele łatwiej można zwinąć gołąbki. Każdy kawałek sprytnie tak przycinam, końcówkę nawet odcinam. I liście są gotowe. Za chwilę będę zwijał farsz. Sos będzie gotowy i będzie można składać całe danie. O tak. Ładnie grzybki się podsmażyły, cudownie pachną. Lekkie obrócenie zostawiam, ale już teraz delikatnie jeszcze przyprawiam tylko solą oraz jeszcze odrobiną pieprzu. Tak, lubię właśnie, gdy grzyby są połączone z takim świeżo młotkowanym pieprzem i jeszcze oczywiście odrobinę tymianku, ponieważ nie ma nic lepszego niż połączenie szczególnie kurek, ale w ogóle wszystkich grzybów z tymiankiem. Dobrze, ja mogę zabrać się za zwijanie gołąbków. Biorę sobie, może tak, liść kapusty. To nieważne, że on jest troszeczkę taki porwany, bo to jest najdelikatniejszy liść z zewnątrz. Układamy odpowiednią ilość farszu. Mówię odpowiednią, bo jak mamy mniejszy liść, po prostu może być to na przykład jedna łyżka. Zakładamy sobie boki do środka i zgrabnie zwijamy ładne gołąbki. Proszę bardzo, hopsa, lala. I układamy ciasno w naczyniu do zapiekania. Ale do podsmażonych kurek już dolewam sobie śmietanę kremówkę 30%.
A tak, tyle wystarczy. Teraz już tylko gotuję do momentu, aż sos zgęstnieje. Dzięki temu będzie ładnie zapieczony na gołąbkach. Pięknie gołąbki mi się ułożyły w naczyniu. Teraz już tylko na górę ląduje sos kurkowy ze śmietaną. To wszystko się pięknie zapiecze. Gołąbki się zapieką, farsz jeszcze przejdzie swoimi aromatami, przejdzie kapustą. No i naprawdę, słuchajcie, gołąbki to nie musi być to nudne danie, które znamy od pokoleń, po prostu z sosem pomidorowym. Można naprawdę pofantazjować na ten temat. W ten sposób przygotowane gołąbki lądują w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni na około 30 minut. Och, po 30 minutach kurki się pięknie zapiekły. Widać, że kurki zrobiły się jeszcze bardziej takie przypieczone, chrupiące. No a jak to pachnie, to po prostu poezja.